Witajcie! Wracam z kolejną aktualizacją z budowy restauracji McDonald's w Biłgoraju. Prace idą pełną parą, a budowa weszła właśnie w końcową fazę stanu surowego zamkniętego. Bryła budynku jest już gotowa. Wykonano całą konstrukcję żelbetową, wzniesiono ściany z bloczków betonowych, a prefabrykowany strop został ułożony i zabezpieczony. Na dachu trwają teraz przygotowania pod izolację oraz montaż instalacji technicznych. Z góry widać kanały wentylacyjne, elementy konstrukcji i miejsca, gdzie w najbliższym czasie pojawi się docelowe pokrycie. Zewnętrzne ściany są przygotowywane do docieplenia i montażu fasady. Pojawiły się tymczasowe wsporniki stalowe, które sugerują, że już niedługo rozpoczną się prace przy wykończeniu elewacji w charakterystycznych dla McDonald's barwach. Równie dużo dzieje się wokół budynku. Trwają intensywne prace ziemne i brukarskie, wytyczono krawężniki, wykonano podbudowę pod parking i przyszły McDrive. Widać też uformowane drogi manewrowe i komunikacyjne, które już niedługo zyskają nawierzchnię z kostki brukowej lub asfaltu. Na placu budowy pracuje ciężki sprzęt. Koparki, walce i ładowarki przygotowujące teren pod instalacje zewnętrzne. Wokół zgromadzono materiały, izolacje, bloczki, elementy instalacyjne i kostkę brukową. Wszystko wskazuje na pełną gotowość do kolejnego etapu. Cały teren inwestycji jest już w pełni zorganizowany. Ogrodzony, z zapleczem budowy, kontenerami biurowymi i socjalnymi dla ekipy. W najbliższych tygodniach możemy spodziewać się montażu stolarki okiennej i drzwiowej, rozpoczęcia prac wykończeniowych wewnątrz oraz wykończenia elewacji zewnętrznej. Co ciekawe, McDonald's rozpoczął już rekrutację pracowników do nowej restauracji. To jasny znak, że otwarcie zbliża się coraz większymi krokami. Patrząc na tempo prac, można śmiało powiedzieć, że budowa wchodzi w finałową fazę. Z każdym tygodniem widać coraz więcej szczegółów i coraz bliżej do momentu, gdy na tym miejscu pojawi się znane wszystkim żółte M. Daj znać w komentarzu, jak twoim zdaniem idą prace i kiedy spodziewasz się otwarcia. Nie zapomnij też zajrzeć na kanał, gdzie znajdziesz poprzednie aktualizacje i krótkie filmy z tej inwestycji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.